Stoję plecami do niego, na równi czuję barki. Gdy daję taki styl, nie potrzebuję nawet kominiarki, oni są w szoku. Everybody on the ground, daje taki rap. Ze strachu zapominasz twarz, czaisz?
U kabury z dwoma rewolwerami, uzbrojony po zęby, stoję do niego plecami, pełne bębenki.
Dwoma. Aha.
Gnat do ręki to gówno śmierdzi, pewni siebie jakbym liczył karty as królewski.
Aha, wierz mi, idę na misję jak Ali Akca. Tak, jak masz problem do niego, to i do mnie, żywa tarcza. To nie farsa, z przeciwników robię zakładników, bo liryczna amunicja jest w powietrzu seafood.
Banda burzy napięcie, Warcraft to Blitzkrieg napad. Z każdej flanki bitwa jest wygrana.
Lekko.
Załadowane czterdzieści pięć, napad na bank.
Szybko.
Zobacz, co ci zgotowałem, okrasa.
To taki poziom, kiedy piszesz ten rap.
On pisze się sam, niszczymy ten chłam.
Tworzymy ten klan. To leci tak, nie wpierdalaj nam się w zdania.
Ja piszę grube wersa, mój ziom mnie osłania.
Aha, ta.
To taki poziom, kiedy piszesz ten rap.
On pisze się sam.
Tworzymy ten klan.
Niszczymy ten chłam.
To leci tak, nie wpierdalaj nam się w zdania.
Ja piszę grube wersy, a mój ziom nie osłania.
Świadek masa, sprzedana klasa jak Briana Banks. Mam swoje za uszami jak królik Bugs. Nie jestem szarak Kevlar.
Eins.
Moje flow jak kamizelka, pewne poczucie bezpieczeństwa.
Aha. Sytuacja jest napięta, na podłodze w chuj szkła. To nie franki czy dolary, ale dobry kurs mam. Jak wjeżdżam na taki beat, to wiem, że to jest dobre, bo jestem prostym ziomkiem, nie od pisania książek.
Więc wiesz, że te zwrotki to jak rodzina Soprano, to seafood. Jakbym z wysokiego klifu skoczył, to gęsta piana się toczy z mordy. Podjęliśmy broń i z dziką rozkoszą przeładuję broń.
A, moja nawijka pali łaków jak Uzi. Widzę ich za plecami, szalono oki Moody. Ten projekt każdy z moich ludzi dostanie do łapy. Choć to nie Def Jam Records, a zwykły verbatim.
To taki poziom, kiedy piszesz ten rap.
On pisze się sam, niszczymy ten chłam.
Tworzymy ten klan. To leci tak, nie wpierdalaj nam się w zdania.
Ja piszę grube wersy, a mój ziom nie osłania. To taki poziom, kiedy piszesz ten rap.
On pisze się sam.
Tworzymy ten klan.
Niszczymy ten chłam.
To leci tak, nie wpierdalaj nam się w zdania.
Ja piszę grube wersa, mój ziom mnie osłania.
To działa. Uha.